Cześć, siemanko, z tej strony Alex, właśnie wróciłem z treningu piłki. Dzisiaj można zapowiedź mojego mm, odcinka. Będzie to chyba albo premia Pokémon Go, albo też napiszcie w komentarzach, co chcecie. Może być Pokémon Go, Fortnite, piłka, nie wiem, co chcecie, może być TikTok, Messenger. No wiecie, nie? Jak chcecie, to wpadajcie na kanał. Pozdrawiam właśnie te osoby, które mają kanał. <clears throat> Julię. Wpadajcie na kanał juxi kropka p szusi spacją. Pozdrawiam Antka. Wpadajcie na jego kanał. I właśnie mój kanał, czyli Alex Dudziak. Aha, zapomniałem też o jednym nowym kanale, o Borysa kanale. Możecie go znać w poprzedniego odcinka, tam był, wysłał odcinek, miał odcinek, super jest ten odcinek, naprawdę mi się podoba. Właśnie ciężko halorowaliśmy i wpadajcie na kanał Borys Gokart Driving, tak bodajże. I wiecie, <clears throat> jak chcecie, to zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i dajcie łapkę w górę, a może zobaczymy się w kolejnym odcinku i to z Borysem, albo Antkiem, albo Julią. Zagłosujcie mm, na, w komentarzach. Mm. I jak chcecie, to też możecie... Aj, wierzę. Tak trudno, ale na razie jestem w swoim pokoju i myślę, że no mój pokój